Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym vlogu. Pozdrawiam Was, kochani, z, ze słonecznej i bardzo gorącej Lubelszczyzny. Przed nami kilka bardzo gorących dni, nadają mniej więcej trzydzieści stopni, zapewne to będzie w cieniu. My raczej będziemy się chłodzić w domu, ewentualnie porobimy coś w cieniu. No wiadomo, nie warto się narażać i robić się na słońcu, bo można to trochę przepłacić zdrowiem. Ale moi drodzy, dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o czymś, właściwie bardzo pozytywne zaskoczenie dla nas. No może dla mnie bardziej, Wojtek to chyba się bardziej spodziewał tego, ale jestem bardzo pozytywnie zaskoczona i też jestem zadowolona. Szczególnie w dobie teraz, kiedy mamy tą inflację, ceny rosną, wszystko idzie tak bardzo do góry, a my dostaliśmy rachunek za prąd. Już dostaliśmy takie rozliczenie za pół roku. Więcej powie o tym Wojtek. On też gdzieś tam w cieniu siedzi, zaraz Wam pokażemy, jak nam to wyszło. Proszę napiszcie w komentarzach, jak wychodzi to u Was, co myślicie na ten temat, czy faktycznie to zdaje egzamin, czy nie zdaje. My mamy jeszcze pewien pomysł, aby wykorzystać tą energię. To też wspomnimy w trakcie filmu, wspomnimy o tym, ale zaraz pokażemy Wam nasz rachunek. Powiem szczerze, że ja jestem bardzo zadowolona. No, mogłoby być niby lepiej, ale idę zapytać Wojciecha, on Wam wszystko dokładnie wytłumaczy. Hej Wojtek.
No hej wszystkim. Przed Wami pierwszy rachunek z fotowoltaiki za pierwsze półrocze.
O, mam nadzieję, że widać.
Tak, właśnie, sto trzydzieści sześć złotych pięćdziesiąt jeden groszy za, za sześć miesięcy. I, i co tutaj jest w tym, w tym rachunku?
No właśnie.
To są głównie opłaty mm, stałe i abonamentowe. Nie, nie, nie zapłaciliśmy ani za, za jedną kilowatogodzinę energii, dlatego że więcej produkowaliśmy niż, yy, niż zużywaliśmy. I taki na przykład my zużyliśmy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin przez te, mm, przez te pół roku, a jeszcze jest w magazynie energii ponad dwa tysiące siedemset kilowatogodzin, czyli nawet gdyby od końca czerwca nie było już wcale słońca, gdybyśmy nie wyprodukowali ani jednej kilowatogodziny prądu, to, to, byśmy mieli, to będziemy mieli taki sam rachunek za stałe opłaty. Więc na pewno mamy za dużo prądu i musimy to jakoś wykorzystać. Wcześniej był plan, żeby kupić, założyć, zamontować pompę ciepła do ogrzewania ciepłej wody i ogrzewania domu, ale Ceny są zbyt wysokie, już jest troszkę późno. Na razie się wstrzymamy i mamy w planie założo- założyć do bufora grzałkę elektryczną, tak, nie, nie dużej mocy, żeby wspomóc tylko e, istniejące źródła ciepła, czyli piec czy kominek. Tak, żeby wykorzystać ten prąd, żeby po, po prostu nie, prze, nie, nie przepadł, bo e, tą energię, którą wyprodukowaliśmy w tym roku, w tym pierwszym półroczu, e, to musimy wykorzystać teraz do pół, pierwszego półrocza, do końca czerwca przyszłego roku.
No właśnie. Mhm.
Także będzie zimą czas na to, żeby wykorzystać.
Właśnie, ciekawe, czy ta grzałka ma sens, czy to się sprawdzi, nie?
Sprawdzić się powinna się sprawdzić, no bo wykorzystasz energię i nie przepadnie i zostanie ta energia cieplna w domu, ale na pewno może ktoś, właśnie może ktoś ma, na pewno wydajniejsza byłaby pompa ciepła, nie?
Może ktoś ma, może ktoś z Państwa ma tą grzałkę i się podzieli opinią. No tak.
I, ale to może w przyszłym roku, może, może kiedyś zastanowimy się. Także y, ja jestem bardzo zadowolony. Pomimo tego, że duże pieniądze, pieniądze były zainwestowane w tą instalację, ale też y, się to może szybko zwróci, może cztery, pięć do sześciu lat.
Wojtek, a ile mniej więcej byśmy zapłacili? Jaki byłby mniej więcej rachunek teraz na tą chwilę za ten okres? Za to nasze zużycie właściwie?
O kurczę. <clears throat> Ciężko byłoby policzyć, ile dokładnie tak, ile byśmy zapłacili, gdybyśmy nie mieli fotowoltaiki, ale tak pi razy drzwi średnio, biorąc cenę, to około może dwa tysiące siedemset do dwa tysiące osiemset złotych. Pół roku, czyli, czyli około pięć tysięcy by wyszło w, w roku, przez cały rok.
Pół roku. To minimum.
Przy tym tak, przy tym, przy takim samym zużyciu energii jak w tej chwili mamy.
No tak, dokładnie.
Także y, mam nadzieję, że szybko się zwróci inwestycja z fot- w fotowoltaikę.
Mhm. Chciałam, moi drodzy, chciałam jeszcze dodać, że um, u nas przy dwuosobowej rodzinie, no to zużycie jest zapewne, jak widzicie, dosyć spore. No ale trzeba pamiętać, że sporo poszło też na inkubatory, sporo energii. Dalej są włączone żarówki, te, te kwoki po prostu dla kurczaczków, więc no, u nas no, dużo też było nadrabiania prac i tak dalej, więc podejrzewam, że takie normalne gospodarstwo, takie domowe, zużyje trochę mniej. No ale ważne jest to, że my zapłaciliśmy, no może nie takie małe, ale te takie podstawowe opłaty licznikowe, a za zużytą energię no nie zapłaciliśmy. Czyli mam nadzieję, że jednak ta inwestycja się zwróci jak najszybciej, nie?
No mamy te, oby jak najszybciej.
Oby jak najszybciej się zwróciła, tak, dokładnie. Także no moi drodzy, proszę napiszcie w komentarzach swoją opinię, co myślicie na ten temat.
Proszę.
A może jakieś pomysły, jak wykorzystać energię, która nam została za dużo? Czy grzałka jest dobrym pomysłem? No na pewno nie jest najlepszym, ale no chyba ostatecznym. <laughs>
No tak, na tą chwilę, no jak nie zrobimy tej, tej pompy, a nie zrobimy to już na pewno, bo są jak, pewne plany, więc wiemy, że nie zrobimy. Jak jeszcze możemy wykorzystać tą energię, której dużo nam zostało? A weźmy pod uwagę, że mamy końcówkę sierpnia. No, no może trochę tam sierpni, że jest sierpień, więc jeszcze zostało kilka miesięcy, gdzie ta energia się zapewne doprodukuje, nie?
No, no na pewno tak, tak, bo to zazwyczaj jest tak było od stycznia do czerwca i od czerwca do grudnia, tyle jest po, połowa roku równa w produkcji energii.
No tak, ale co jeszcze zauważyliśmy, co, co zaskoczyło? Niekoniecznie w bardzo słoneczne dni jest duża produkcja. Jeżeli jest bardzo gorąco i bardzo słonecznie, to produkcja jest mniejsza niż w taki normalny słoneczny dzień.
Najlepszy jest y, wieczny, zimny dzień, ale słoneczny oczywiście.
Ale słoneczny.
Słoneczne słońce to podstawa, ale niekoniecznie w upalny dzień.
Tak, moi drodzy, czekamy na Wasze opinie, a ja teraz idę szybko, zrobię jeszcze taki obchód, co tam u nas nowego, właściwie jak się mają nasze kaczuszki. Zaraz zobaczycie. Do usłyszenia w kolejnym vlogu. Są nasze kaczuszki, a nawet jeszcze y, tata spławik <laughs> został niestety, karp zerwał, ale kaczuszki mają się świetnie, są zadowolone, tylko nie wiemy, czy to będą kaczory, czy to będą kaczki.
Czy para?
Y, tak, czy para. Ale są super, już się tak nie boją, już się tak nie wstydzą. Czasami jak przychodzimy tutaj, one są na brzegu, nawet nie odpływają. Są śliczne, słodkie. Właśnie nie wiem, sprawdzaliśmy jak rozpoznać, ale chyba kaczora się rozpoznaje, jak już jest starszy, ma wywinięte piórka. Właściwie zależy mi na tym, ponieważ chciałabym dokupić, dokupić kaczuszkę lub kaczora, bo no, tak, żeby była przynajmniej, żeby były parki, jakaś parka. Okay. Moi drodzy, minęło kilka dni właściwie, odkąd założyliśmy te powałki. No, widać są, jest kit przykitowany.
Przykitowane, tak, ale to, to wszystko było przykitowane.
Tak.
Trochę kitują tutaj pajączek, ale jest czysta.
Ale jest czysta. Także no, miejmy nadzieję, że będzie czysta. No ale kit, akurat kit jest bardzo dobrym lekiem, lekarstwem, jak się połączy ze spirytusem, odkażający. Także kit będziemy zbierać, a tutaj na pewno będzie łatwiej go zbierać. O, no fajnie, super. Na razie bardzo pozytywnie.
Zobaczymy jeszcze drugi. Jeszcze nas weź tamten. A tutaj jest mniej pokitowane.
Tak, te mniej kitują.
Ale jest, jest, bo widać, że...
No tak, ale to... No cóż, będzie mniej, ale to nic. To akurat jest dosyć pożądane. No myślę, że nie zakitują te po całości, na pewno nie. Ponieważ muszą mieć przejście chociażby. No nie będzie dzikiej zabudowy, w sensie nie będą budowały komórek na, na tutaj na tej powałce, czyli tej części plastikowej.
Nie, no nie. Ale, ale w miarę się rozstęp.
No to właśnie, no plastik chyba to jest taki.
Tak.
Także fajnie, fajnie, super. Co masz, Wojtek?
O, jeżyny, ale...
Uh, a tu? O, jakie piękne maliny.
A to tam z jednego krzaczka.
Tylko trochę. Mamy, moi drodzy, mamy jeżyny. Jak jest piękna, po prostu jest naprawdę piękna.
Ale...
Tylko nie wiemy, co z nią zrobić, bo ogólnie jest w smaku paskudna. <laughs> Pokaż się, Wojtek, pokaż.
Hmm.
Bardzo dobra. <laughs>
Oj tak, bardzo dobre. Mm.
Tak. Czy dojrzała, czy nie dojrzała?
Soczysta na pewno.
Soczysta. Nie wiem, właściwie może nalewkę, ale nigdy nie robiliśmy. <laughs> Oj, było. No nie jest zbyt, nie jest jadalna po prostu.
Malinką zagryzę.
Tak zagryź malinką. Moi drodzy, może macie jakieś podpowiedzi, co z tym zrobić. Kurczę, szkoda, bo będzie sporo. Szkoda, żeby się zmarnowało, ale no nie mamy na to pomysłu. No jeść się tego nie da. Łe, aż ja, aż ja się zakwasiłam. <laughs> Nie mogę.
Kwaśne, nieprzeciętne.
Kwaśne. Uch. Ach. I jeszcze jedno pytanie. Kupiłam tutaj tu krzak, widać duży, a tu już jest jego owoc. Kupiłam jakąś sadzonkę, nie pamiętam już, co to było, ale nie miała być to dynia, ponieważ my dyń jako tako nie jemy, a tutaj wygląda mi to na dynię. Moi drodzy, kto się zna, proszę napiszcie, co to takiego jest. Wydaje mi się, że to dynia.
Miał być arbuz, czy miał być an- melon?
Nie, raczej melon albo coś takiego. No, no na pewno nie kupowałam dyni. No chyba wygląda jak dynia, a co to jest, to no nie wiem, szczerze mówiąc. Zobaczymy. Może ktoś z Państwa wie, my nie wiemy.